Siema, z tej strony Kacper kropka P L. Dzisiaj jest ze mną Kuba i Kamil.
Elo.
Elo, mordy.
Y, Dzisiaj gramy sobie w Crafting and Building, to jest podobne bardzo do Minecrafta.
U mnie będzie odcinek prawdziwego.
Jest u Kamila będzie i u Kuby odcinek z prawdziwego Minecrafta, ale my nagrywamy takiego. Y, Jak się wam spodoba, zostawcie kciuka w górę oraz subskrypcję y, i zapraszam do oglądania. Dzisiaj mamy zamiar zrobić y, połowę, mamy, sko- mamy dzisiaj zacząć robić dom, jak y, ktoś wie. Chłopaki już zaczynają, czekajcie, muszę coś włączyć. Ustawienia. Wideo. Dobra, możemy już grać. Biją się tam jakieś... O Kubę co się stało? Kuba już buduje y, swój dom. Każdy mniej więcej będzie miał swoje mieszkanie, ale to dopiero powiemy później. Y, Każdy ma, każdy ma swoje mieszkania.
O, ja budowałem.
Chłopaki, wiecie o tym, każdy ma swoje mieszkania.
Wiesz,
No. Kamil widać z kimś walczy.
z tymi potworami.
Kamil, idź przesiądź się. Bo tutaj się wszystko odbija. Pójdziesz? Słyszysz, bo to wszystko słychać tu. Y, gramy sobie przez y, fajny odcinek. Miałem zamiar prowadzić serię z prawdziwego, ale pomyślałem, czemu nie z Crafting and Building. Bo na początku było, yy, odcinki były z tego, z Fify Dream, coś takiego, ale ta seria już dawno minęła i nie chciało mi się tego nagrywać drugi raz i dlatego nie prowadzę już tej serii. Yy, yy, sorry, że mnie tak długo nie było na kanale, ale teraz powracamy. Yy, teraz będą... Yy, zombie mnie zaatakował z dupy strony. Ja się teleportuję!
To może być Enderman.
No i zombie, który jest Endermanem.
Yy.
Enderman, nie Slender.
Enderman powiedziałem. To tam mój dom.
No. Dobra, ja idę już stawiać fundamenty na swój pierwszy dom. O matko bosko, ogórek!
No wybuch ci.
Ale mnie nie zabił. Pa, ile strzał tam jest. Dobra, ja się postawię.
Gdzie? Ile tam strzał, jeszcze się biją tam. Te drewno nie mogą to tutaj też.
Ale Kuba, ta skrzynka tutaj, te, ten Kacpra jest crafting. Moja skrzynki dwie.
Ja muszę sobie robić crafting i skrzynkę.
Kuba, crafting mogę ci dać. Weź se go.
Widzicie, mój dom będzie biały z czarnym tym. Duży jakoś nie będzie, ale zawsze jakiś dom będzie. Początkowy taki domek budujemy. Na dwa, a będzie na raz. Kurde, no co za upierdliwe. Raz, dwa. Niech będzie na...
Ej, do mnie chłopaki zombie idzie.
Jest na dwa. I te y, szkielety się biją tam. Idę tam, wkroczę do akcji.
Tak zrobiłem, no nie?
Zbiorę, zbiorę strzały. Ale oni ją zabijają. Tu be... chłopaki, Kuba już się tak zrobił. A gdzie Kamil się buduje? Kamil gdzie się buduje?
Czekaj, ja tu kopię, ja tu kopię drewno.
A to Kamil drewno dopiero zbiera na dom. Mój dom jakoś...
Ja już kończę dom.
Mój dom jakoś spektakularnie duży nie będzie. Mój będzie ładny, ale...
O, tu jeszcze moje drewno.
Ej, mam teraz dylemat. Tak to postawić i zrobić, a tak będzie. Ładnie. O.
Jak chcecie drzwi?
Mi da... Ale jakie masz? Takie no to mi daj.
Takie.
To daj.
Weź. Kamil.
Co?
Weź drzwi.
Zaraz.
Tu jedno.
Dobra, teraz ścinam białe drzewa tylko. Potrzebne mi są, bo jak wiecie, mój dom będzie różnokolorowy. Dach będzie na przykład z normalnego innego drewna, a ten dom będzie, ten co teraz y, zaczynam, będzie z innego i chłopaków będzie z innego. Na przykład Kuby będzie z desek, Kamil, jaki twój dom będzie? Z jakich?
Ja mam deski i jakiś traw.
No to mój będzie biały dom. Y, ogólnie bardzo fajnie będzie, bo wszystko zaczynamy od początku, to nie jest jakoś spektakularnie. No nagrywamy, bo nam się znudziły te serie y, z innych na przykład przedmiotów, z innych gier oczywiście też. Wejście jakieś fajne muszę zrobić. A tu załóżmy będzie wejście.
Wbijajcie na nasze kanały!
No i,
Kamil X D, Kuba jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
i tu równo teraz muszę ściąć tę trawę. O, ziarko wypadło. Zaraz kury będziemy wprowadzać. Ty.
Ale jaja, Kuba.
Co?
Drzewa za darmo z góry spadły.
Co?
piętnaście drzewek mam. Ty... Aha, Kamil bawi się w małpę.
Ej, chłopaki, ja mam już stak drewna.
Kamil bawi się w małpę.
A patrz, jak ja wy, wybudowałem te drzwi.
Zaraz Kuba do ciebie przyjdę.
Ja mam dom na, na drzewie.
To, to ty mieć drzwi. Kamil, ja tu chcę drewno zebrać.
Dobra, gramy sobie na survivalu, na hardkorowym. Chłopaki nawet o tym nie wiedzą, to jest hardcore. Yy, nie wziąłem na przykład easy nie będzie, yy, tylko wziąłem hardcore. Sorry, że na telefonach to nagrywamy, ale na komputerze nie mieliśmy jak się połączyć i gramy sobie na telefonach. Wiecie, po trzy Samsungi gramy. Każdy ma Samsunga.
Ty, a mi z góry patyki lecą.
No mi też.
Z nieba patyki lecą.
Jak będziecie mieli białe drewno, no to mi je dajcie.
Ty, tam jest typek z lamami.
Ale weź go, Kamil, nie zabijaj, bo te lamy cię będą atakować.
Czekaj, zobaczę, co, co ci lamy.
Smaragdy.
Kuba, zgadłeś.
Ogólnie chłopaki dopiero zaczęli rozwijać swoje kanały, na przykład Kuba. O, szkielet już się pali chyba. O. No szkielet.
Ja już dach robię.
A szyby piasku nie mamy, to więc chłopaki będzie przypał, musi ktoś iść po piasek.
Ty drewno mi zabrakło. No i gościu, że... Ty! Wiedźma mnie bije.
To nie atakuj, ona nie atakowała cię. O, krowy same do domu mi wchodzą. Fajnie będzie.
Mam pół serduszka. Gdzie ta wiedźma?
Tu gdzieś chodzi obok mnie.
Ale on nie, ona mnie otruła.
Wiem.
Ej, musimy zrobić portal.
Muszę kurczaka zabić. Żeby się udrobić.
Ej, kurczaki, to wiecie co? Ja mam ziorka. Nie wiem, czy wiecie, ale mam ziorka.
Dobra, wiedźma gdzieś poleciała.
Równo to jest? No bo to nie było. Ty!
Gościu.
Ty, równo było.
Kasper, przyjdź do mnie i mnie zabij.
To ja?
Tak.
Ale będą rzeczy. Ale ta wiedźma jest jak garbinos jaki.
Ale mnie prawie zabiją, mam serduszko.
Nie biorę twoich rzeczy jak coś. Dobra, jak widzicie, mój dom już nabiera kształtów. Yy, teraz ta wiedźma...
Ty,
Ty! Atakuje mnie, a wiedźmy przecież nie atakują!
Ta nie atakuje.
No ja do niej tylko podeszłem!
Nie podchodź do niej później.
A ile ona serduszek zabierze?
To ona we... Ona pewnie znika pewnie. Kasper będzie miał pół serduszka.
Nie! Ale ja tyle nie chcę. Ale...
Ej, kto ma drzwi?
Ja.
To dasz mi?
Postawiłem.
Pół serduszka. Szybko, jakieś jedzenie.
Ja mam.
Szybko zrzuć. Idzie do ciebie, Kań, teraz ta wiedźma. Chcę się jej pozbyć.
Ej, ona mnie bije. Zabiłem ją.
Jest, pozbyliśmy się jej. Raz ona rzeczy.
No to są moje drzwi?
Które? Tak. Czemu to jest dirt?
Gdzie?
Ty. Ma mało H P.
Która godzina?
Już wam mówię. dziewiętnasta trzydzieści.
A.
Chyba.
Co chyba?
Nic.
Nie powiem.
To muszę szybko zrobić skrzynkę.
Ej, dobra chłopaki, musimy kończyć dzisiejszy odcinek. Yy...
Czekaj, tylko sobie wezmę craftinga.
Kasper, czekaj, ja sobie drzwi postawię.
A ja sobie tak zrobię.
Jak wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskry-, subika i oczywiście wpadnijcie na kanał chłopaków, link ma, yy, yy, w komentarzu wam ich dam, yy, ich nazwę na YouTube'a. Jak chcecie, to dajcie łapkę w górę i to mnie bardzo motywuje i subika. O. A chłopaki, a wy pożegnaliście się już z moimi widzami?
Ja jeszcze tylko.
Cześć.
Elo.
Yy, dobra. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji i widzimy się w następnym odcinku. Elo!